Przykazanie szóste. Będziesz uczył mnie rozumieć moje emocje i je nazywać. Kiedy, w jakim wieku można uczyć dziecko rozumieć emocje i je nazywać? No, w tym wieku, w którym dziecko już zaczyna z wami się komunikować. Wtedy, kiedy wie, co to znaczy cieszyć się, martwić się, smutek, radość. No to to następuje w wieku dwóch, trzech lat zazwyczaj. Czasem nieco później, czasem nieco wcześniej. I to jest moment, kiedy już możemy wystartować e, z treningiem komunikacji swoich własnych emocji. Dzieci wysoko wrażliwe mm, mogą mieć czasem kłopot z tym, żeby nazywać swoje emocje i jeszcze, żeby mówić, skąd te emocje się wzięły. Dlatego rozmów o emocjach powinno być jak najwięcej. A jak rozmawiać o emocjach? Za pomocą nazywania tego, co obserwujemy, i wtedy zamieniasz się w obserwatora, oraz za pomocą pytań, co czujesz? E, wtedy nie jesteśmy obserwatorem, tylko po prostu pytającym, wywiadowcą. Robimy wywiad z dzieckiem. Kiedy pytać, a kiedy mówić, co widzę? Pytamy dzieci już po jakimś czasie, kiedy one potrafią faktycznie mieć wgląd w siebie i nazywać to, co czują. Ale tego się trzeba nauczyć. A jak się tego nauczyć? Za pomocą obserwatora, który dzieli się z dzieckiem swoimi spostrzeżeniami i który mówi do dziecka wprost. Widzę, że jesteś nerwowy, widzę, że masz dosyć już tej gry. Widzę, że chciałbyś odpocząć. Hmm. Widzę, że się na coś denerwujesz. Powiedz mi, na co się denerwujesz? I w ten sposób miękko przechodzimy od obserwacji do pytań. Myślę, że chciałbyś teraz coś zjeść. Czy się mylę, czy nie? Czy to prawda? No, może, albo. Nie, nie, nie chcę nic zjeść. Albo wiesz co, chcę coś zjeść. I zmienia zdanie takie dziecko. Ważne, żeby mu nie powtarzać, to się zdecyduj, czy chcesz, czy nie chcesz zjeść. Bo to powoduje, że dziecko już się wycofuje, że się boi, że się lęka, zwłaszcza dziecko wysoko wrażliwe. Więc dzieci, jak pytamy je o to, co myślą, co czują, co by chciały, mogą zmieniać zdania. I to w ciągu kilku, kilkunastu sekund. I pozwalamy również na to dzieciom, bo pytanie wystąpiło nagle A dziecko wysoko wrażliwe potrzebuje czasu, żeby się zastanowić, co ono by chciało, czy jest głodne, czy jest zmęczone, czy by chciało się pobawić, czy coś obejrzeć, czy pojechać na wycieczkę, czy pójść na spacer, czy na rower, czy na rolki, czy też może nie. Potrzebuje czasu. Więc dziecko w ciągu kilkunastu sekund, kilku minut powinno mieć prawo do zmiany zdania. Tak, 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 jednak chcę jeść, jednak chcę. Nie. Albo nie, nie, nie jestem głodny. A nawet kilka razy. Albo wiesz co, jednak bym zjadł, bo widzę, że ty jesz pizzę, to ja bym też chciał pizzę, bo mi tak ładnie pachnie. Okej. U dzieci wysoko wrażliwych dojście do rezultatów, do decyzji wymaga czasu w czasie i w tym czasie, kiedy ten czas potrzebny na decyzję jest potrzebny, dziecko ma prawo sobie zmienić zdanie o sto osiemdziesiąt stopni, nawet kilka razy. Złota myśl. Jeżeli chodzi o rozumienie emocji dziecka, o umiejętności nazywania tych emocji, to najpierw ty je nazywasz, pytając, czy tata, czy mama mogą mieć rację, czy tak właśnie jest, a potem zaczynasz pytać się o nie dziecka. Ale to nie wszystko. Tak naprawdę uczenie rozumienia emocji i ich nazywania dokonujemy przez opowiadanie o swoich emocjach, o swoich potrzebach i o tym, co czujesz. Wiesz co, Piotrusiu? Wróciłem z pracy. Jestem bardzo zmęczony, mam jeszcze troszkę do zrobienia. Umówmy się, że dasz tacie teraz odpocząć. Ja bym chciał troszkę poleżeć, przynajmniej dwadzieścia trzydzieści minut, bo daleko jechałem. Potem napiszę parę maili, czyli dokończę swoją pracę i potem faktycznie usiądę z tobą do komputera i pomogę ci wybrać dla ciebie myszkę komputerową. Czy możemy się tak umówić? No możemy, okej. No i tu mamy załatwioną prośbę, rozwijamy empatię, ponieważ opowiadamy i mówimy nie tylko o tym, co czuje dziecko, ale posługujemy się z dzieckiem komunikatem, opowiadając o tym, co ja czuję, w jakim jestem stanie. Na przykład, że jestem zmęczony, albo że bardzo bym chciał się z tobą pobawić, albo że bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj wybrać tą myszkę, cieszę się tak samo jak ty. Więc jak najwięcej opowiadajcie również o swoich emocjach i o swoich odczuciach. I w taki sposób uczymy dzieci wyrażać, rozumieć i nazywać emocje. Warto tutaj wspomnieć również o tak zwanym szufladkowaniu albo stereotypizacji, zwłaszcza negatywnej, gdzie mówiąc i nazywając nie tylko emocje, ale konkretne zachowania, mamy częstą tendencję do szufladkowania, żeby mówić do dziecka albo o kimś, że on jest leniwy, albo ty jesteś leniwy, albo jesteś nieposłuszny, jesteś niegrzeczny, ponieważ na przykład nie zrobiłeś szeregu czynności, o których ci mówiłem.
Nie tylko u dzieci wrażliwych, ale i w ogóle u dzieci posługiwanie się uogólnieniami, czyli epitetami, zwłaszcza negatywnymi, jest szkodliwe, bo dla dziecka używanie epitetów jest bardzo łakomym kąskiem, żeby coś uprościć, jakieś zjawisko. Aha, dostałeś jedynkę z Polaka, z matmy i z fizy, czyli jesteś leniem, bo nie chciało ci się uczyć. I taki jest efekt nadmiernego upraszczania, gdy używamy negatywnych epitetów. Dlatego, gdy wychowujemy dziecko, nie tylko wysoko wrażliwe, warto, żeby pamiętać o tym, aby nie używać epitetów generalizujących dany typ czynności czy też zachowania. Czyli jest leniwy, bo miało jedynkę i nie uczyło się. Jest zły, bo uderzyło dziecko w piaskownicy. Jest niesympatyczny, bo nie podało ręki cioci Kloci. Tak? To są nadmierne generalizacje, nadmierne uproszczenia, ale też błędne wnioski. Bo on nie musi być niegrzeczny, dla, to, to nie musi być niegrzeczny, nie trzeba być niegrzecznym, żeby kogoś uderzyć lub obsypać piaskiem. Nie trzeba być leniwym, żeby dostać jedynkę z kilku przedmiotów. To nie jest tak, że ktoś, kto nie podaje ręki cioci Kloci, to jest niesympatyczny. Może się jej po prostu bać. Dlatego jest bardzo ważne, żeby unikać negatywnych uogólnień.